Dzień dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat książki Epoka spektaklu autorstwa Toma Dyckhoffa. I teraz tak, pierwsze moje oczywiście pytanie, o czym ta książka jest. I to jest dosyć ważne pytanie, ponieważ generalnie autor opisuje sprawy związane z architekturą tak od gdzieś mniej więcej lat 60. Przy czym tych spraw jest tak bardzo wiele, że pozwoliłem sobie po prostu Państwu przeczytać to z mojej ściągawki. Czyli mamy tak, mamy o modernizmie w architekturze, o postmodernizmie, a także o kolejnych izmach, które nastąpiły właśnie po tych dwóch epokach. Mamy także o tym, jak zmieniły się miasta od momentu, kiedy kiedyś były dotowane przez państwo wszystkie te inwestycje, takie gmachy publiczne, do momentu, kiedy to właśnie miasto musi być konkurencyjne, musi zabiegać po pierwsze właśnie po te inwestycje publiczne, a po drugie przyciągać także inwestorów nie tylko z branży budowlanej, którzy właśnie jakieś takie inwestycje w infrastrukturę mogą przeprowadzić, ale także takich inwestycji po prostu, które dają miejsca pracy, ale także inwestycje rozrywkowe. Generalnie wszystkie, które mogą generować dochód miastu. Także znajdziemy tutaj informacje o takich falach przepływów i odpływów środków pieniężnych w tych miastach, ponieważ tutaj dosyć mocno skupiamy się właśnie na Londynie, to tam różne państwa w różnych okresach inwestowały swój kapitał jako bezpieczną lokatę właśnie tych środków. Także dowiemy się o funkcji reklamowej miast, o przyciąganiu branży kreatywnej, o centrach handlowych, w jaki sposób właśnie ta architektura, te wnętrza centrów handlowych oddziałują na nas i jak powinniśmy, w sensie jak ci architekci sprawiają, jak powinniśmy się zachowywać w tych centrach handlowych. Także mamy nieco słów o samej postaci architekta, kim jest, kim nie jest, a także o tym, jak wspomniałem już wcześniej, że to się rozciąga od lat 60. W związku z tym mamy także informację o tym, jak komputer, ten rozwój techniki zmienił samą architekturę oraz architektów. Jeżeli chodzi o plusy, na pewno warto wspomnieć o zdjęciach, które są w tej książce umieszczone, ponieważ przedstawiają budynki, o których mówi autor. Oczywiście nie o wszystkich budynkach, bo to siłą rzeczy byłoby zbyt wiele, no ale mamy zawsze tak zazwyczaj na początku rozdziałów, a także w rozdziałach te zdjęcia. Także trzeba wspomnieć, że przynajmniej na początku styl autora właśnie przedstawiony w tej książce jest taki lekki, przyjemny w odbiorze. I też należy wspomnieć o tym, że autor tutaj nam daje też nieco parę słów o sobie i z tego możemy wywnioskować, że jest to architekt, które zamiłowanie właśnie do tej branży zrodziło się z autentycznej pasji, młodzieńczej pasji i ta pasja z nim pozostała właśnie do teraz, do tego momentu. Warto także wspomnieć o takich ciekawych, obrazowych opisach tych budynków. Czasami właśnie kiedy autor przyrównuje te budynki do jakiegoś przedmiotu codziennego użytku, nie wiem, do golarki czy do podobnych rzeczy. Także też niektóre te określenia on znajduje, kiedy podróżuje przez miasto i po prostu słyszy przechodniów, słyszy współpasażerów, wtedy się dowiaduje, jak w takim publicznym odbiorze właśnie te budynki się znajdują. Warto także wspomnieć, że jest tu takich kilka neologizmów, tylko nie wiem, czy one zawdzięczamy je autorowi, czy autorowi tłumaczenia. Na przykład chociażby słowo durnostój, które zawsze dla mnie są jakimś takim ciekawym urozmaiceniem. Jeżeli też chodzi o ciekawe urozmaicenia, to dla mnie też kolejnym plusem tej książki jest to, że mogę się dowiedzieć o takich budynkach, o których nie słyszałem i których nie miałem okazji zobaczyć. Tak jak mówię, nie wszystkie są w tej książce zobrazowane, no ale od czego mamy internet. Taki na przykład chociażby budynek Dancing Houses, Dancing Buildings, przepraszam, w samej Pradze. To dosyć taka ciekawa architektura, nigdy o niej nie słyszałem, a myślę, że no może mieć przeciwników, może mieć zwolenników, ale na pewno jest to ciekawy budynek. Warto także wspomnieć, że autor rozmawia z różnymi architektami i owoce tych rozmów znajdziemy właśnie w tej książce, ale warto także wspomnieć o tym, że autor porusza takie interesujące, choć być może wydaje nam się, że banalne zagadnienia. Na przykład mówi, dlaczego współczesna przestrzeń biurowa wygląda w taki, a nie inny sposób i są to takie sprawy, z których, no jeżeli o tym przeczytamy, to powiemy, no tak, to jest oczywiste i jasne, ale on nam pokaże właśnie wszystkie powody i dlaczego tak, a nie inaczej się stało. W związku z tym no, na pewno są jakieś takie ciekawe, nie tylko takie ciekawostki, że o, zobaczyć jaki budynek dziwny albo jakiś zabawny, ale także takie, które nas no, nieco ubogacą w wiedzę, dlaczego współczesne miasta wyglądają tak, a nie inaczej. Teraz tak, przechodząc do minusów, muszę zaznaczyć jedną rzecz. Część tych minusów, a w zasadzie większości, można byłoby uniknąć jedną prostą sprawą, ale to powiem na końcu. Po pierwsze, warto wspomnieć, że ta książka to głównie Londyn i Ameryka. Znajdują się oczywiście inne miejsca, chociażby Dubaj, ale to zazwyczaj są to takie miejsca wspomniane. Głównie skupiamy się właśnie tutaj na tych dwóch miejscach, bardziej oczywiście też na Londynie. I teraz tak, co mogę powiedzieć? Po pierwsze, to na pewno tak na minus to jest nierówny styl, bo jedne rozdziały są napisane inaczej i właśnie lekko, przyjemnie, niektóre już właśnie są za bardzo przeintelektualizowane, trudne, ciężkie w odbiorze. Też te poszczególne rozdziały nie tworzą jakiejś takiej wspólnej klamry, spójności, jakiejś takiej fabuły, opowieści. Ja wiem, że to jest literatura faktu, ale takiego po prostu wynikania jednego z drugiego. I w związku, a także to, że znajdujemy w tej książce powtórzenia.
No one co jakiś czas się pojawiają. I przyznam się szczerze, że zapisałem to w minusach, ale jak no już w zasadzie pod koniec książki pomyślałem, z czego to może wynikać, i wtedy znalazłem jeden sensowny rodzaj, jedno sensowne rozwiązanie właśnie, dlaczego tak się stało. Pomyślałem sobie, najpewniej jest to zbiór artykułów albo książka pisana właśnie na podstawie tych artykułów. I okazało się, że tak, że moje przypuszczenia były słuszne, ponieważ w podziękowaniach znajdujemy taką informację, że ta książka albo szkic tej książki, takie ramy stworzyły właśnie artykuły, które autor wcześniej napisał do różnych gazet. No i teraz tak, ja to zaliczyłem do minusów, ponieważ nie dostałem wcześniej takiej informacji, że to właśnie jest książka na podstawie zbioru artykułów, bo wtedy też do tej książki podszedłbym zupełnie inaczej, nie oczekiwałbym właśnie tych rzeczy i myślę, że na przykład właśnie te powtórzenia byłbym bardziej skłonny wybaczyć. No a cóż, tak, mamy taką książkę, jaką mamy. Podsumowując, jest to zbiór właśnie jakichś takich zagadnień, które dotyczą współczesnej nam architektury. No przy czym, tak jak mówię, ta książka jest taka raz o jednym właśnie zmienność tematów, raz jeden temat, raz drugi temat, więc no trochę właśnie brakuje takiej spójności i przez to takiej przyjemności czytania. Są lepsze fragmenty, są fragmenty gorsze. No i cóż, ja myślę, że takim podsumowaniem, jeżeli chodzi tak ogólnie o architekturę, to warto wspomnieć o takim jednym rozdziale, którym autor opowiada o próbach zachowania pewnej dzielnicy w Londynie, która były starania, żeby ją silnie przebudować, a niekoniecznie tego chcieli mieszkańcy. No i cała historia w zasadzie jest tutaj opisana, jak mniej więcej te wszystkie wydarzenia przebiegały, ale pod koniec tego rozdziału jest wypowiedź jednej osoby, która myślę, że też trafia w sedno troszeczkę tej architektury i przebudowy miast. Mianowicie, ocaliliśmy te wszystkie piękne budynki, ale przecież chodziło nie tylko o budynki, lecz także o mieszkańców i sądzę, że o nich zapomniano. Także dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Pamiętajmy, że architektura to nie tylko budynki, ale także i ludzie. Dziękuję raz jeszcze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.